Cześć, z tej strony Kamil z portalu Bieganie u Skrzydla. Udział w maratonie to potężne wyzwanie. Najczęściej przedstartowe rady dla biegaczy chcących wystartować w maratonie dotyczą treningu, diety, podejścia mentalnego i odpoczynku tuż przed zawodami. Jednak w tym filmie zebrałem rady, które pojawiają się nieczęsto. Kwestie, o których warto pamiętać, bo mogą one wpłynąć na łatwiejsze przebiegnięcie trasy maratonu. Za chwilę będzie krótka reklama sponsora tego odcinka, po której od razu przejdziemy do jednej z najważniejszych kwestii. Zapnijcie pasy, startujemy. Aktywność fizyczna wzmaga zapotrzebowanie organizmu na składniki odżywcze. LycopenPRO to potężne źródło likopenu, naturalnych przeciwutleniaczy znanych ze swojego wsparcia dla zdrowia serca oraz układu odpornościowego. Produkt jest doskonałym uzupełnieniem zdrowego stylu życia i profilaktyki antynowotworowej. Ten nutraceutyk pomaga zachować równowagę wolnych rodników w organizmie. Wolne rodniki to niestabilne cząsteczki, które mogą powstawać w organizmie w wyniku intensywnego wysiłku fizycznego. Niekontrolowana obecność wolnych rodników może prowadzić do uszkodzenia komórek, osłabienia mięśni i opóźnienia regeneracji. Wybierając LycopenPRO, dostarczasz swojemu organizmowi naturalne przeciwutleniacze, które neutralizują wolne rodniki, wspomagając tym samym efektywność treningów oraz procesy regeneracyjne. Link do produktu jest w opisie filmu. Zapraszam do zakupu. Jednym z kluczowych czynników, które mogą wpłynąć na przebiegnięcie pierwszego w życiu maratonu, jest znajomość trasy, którą się pokonuje. Znając lokalizację punktów odżywczych, punktów z wodą, spadków i wzniesień terenu i innych charakterystycznych części trasy, możemy skuteczniej planować swój bieg i osiągnąć lepszy wynik na mecie. Znając trasę, możemy opracować własny plan działania, który uwzględni zarówno trudne fragmenty, jak i te łatwiejsze. Wzniesienia mogą być trudne do pokonania, ale biorąc je pod uwagę podczas planowania biegu, można zdecydować, kiedy zwiększyć tempo, a kiedy dać sobie chwilę odpoczynku. Znajomość trasy pozwala więc z wyprzedzeniem zaplanować tempo biegu, żeby nie szarżować, gdy trasa ma długi podbieg. Jeśli wiemy, gdzie znajdują się punkty z wodą i jedzeniem, możemy efektywniej dostosować własną strategię żywienia podczas biegu. Znajomość rozlokowania punktów odżywczych jest także kluczowa, gdy pogoda nie sprzyja bieganiu, na przykład wtedy, gdy jest duszno i upalnie. W takiej sytuacji odpowiednie nawadnianie organizmu jeszcze bardziej zyskuje na znaczeniu. Podzielę się dwoma ciekawymi radami, w zasadzie dwoma bardzo ciekawymi i unikatowymi radami które przydadzą się osobom myślącym o przebiegnięciu pierwszego w życiu maratonu. Jeśli jedziemy z rodziną lub znajomymi, warto poprosić ich o doping na trasie maratonu, najlepiej w okolicach trzydziestego do trzydziestego piątego kilometra trasy. Bliscy i kibice stanowią ważne wsparcie podczas maratonu. Wiedząc, że rodzina i przyjaciele czekają na nas na trasie, będziemy mieć dodatkową motywację, powera do działania, szczególnie w drugiej części maratonu, gdy u większości biegaczy spada motywacja i aspekt psychologiczny odgrywa ważną rolę. Drugim mentalnym patentem jest znajomość trasy po trzydziestym do trzydziestym piątym kilometrze maratonu. Jeśli dzień lub dwa dni przed biegiem przejdziemy albo przejedziemy na rowerze ostatnią część trasy, widok znajomych miejsc w dniu startu może działać motywująco. Znajomość trasy może nas motywować, bo będziemy wiedzieć, że jesteśmy już blisko mety. Udział w maratonie lub nawet półmaratonie to nie tylko wyzwanie, ale także ogromny wydatek energetyczny. Dobrą opcją rozłożenia sił w trakcie biegu jest przebiegnięcie maratonu według strategii Negative Split. Bieganie według tej strategii zakłada pokonanie drugiej połowy trasy szybciej niż pierwszej. Zamiast rozpocząć bieg z pełną energią i tempem, które trudno jest utrzymać, Negative Split zakłada rozpoczęcie umiarkowanym tempem, a następnie zwiększanie prędkości w miarę zbliżania się do mety. Trzy mocne argumenty za bieganiem maratonu według strategii Negative Split to mniejsze ryzyko kontuzji, lepsze wyniki i oszczędność energii. Rozpoczęcie biegu z umiarkowanym tempem pozwala organizmowi stopniowo przyzwyczajać się do obciążenia. Dzięki temu zmniejsza się ryzyko kontuzji związanych z nagłym przeciążeniem organizmu. Rozpoczęcie biegu z umiarkowanym tempem pozwala zaoszczędzić energię na późniejsze etapy trasy, nie przepalając nóg na pierwszych pięciu kilometrach trasy, czyli startując spokojnie, rozważnie, unikniemy szybszego zmęczenia. Mając rezerwę mocy, biegnie się zupełnie inaczej niż prując na maksa zaraz po starcie, goniąc szybszych zawodników. Lepiej zacząć ostrożnie, wolniej, ale przebiec maraton, a nie stanąć w połowie dystansu. Pamiętaj, biegaczu, że wybierając LycopenPRO dostarczasz swojemu organizmowi naturalne przeciwutleniacze, które neutralizują wolne rodniki, wspomagając tym samym efektywność treningów oraz procesy regeneracyjne. Podsumowując, znajomość trasy może naprawdę wiele ułatwić i pozwolić osiągnąć lepszy wynik na mecie. Na swój pierwszy maraton warto zabrać rodzinę i znajomych, żeby dopingowali nas na ostatnich kilometrach trasy. Warto mieć strategię na bieg, a nie zobaczymy jak będzie albo okaże się w praniu. Warto też subskrybować ten kanał. Tworzymy Nie wiem, czy największą, ale na pewno najbardziej zaangażowaną biegową społeczność na polskim YouTube. Warto do nas dołączyć, warto subskrybować ten kanał. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.